Prosty, ale niezawodny sposób na kiszone ogórki, który od pokoleń działa bez pudła. Gotuję wodę. Na każdy litr dodaję czubatą łyżkę soli kamiennej, tej najzwyklejszej, ale niezastąpionej. Do litrowego słoika wkładam około 6 cm korzenia chrzanu przekrojonego na 4 części. Nieobrana główka czosnku. Kroję ją w poprzek i wrzucam w całości. Do tego solidna gałązka kopru, koniecznie z łodygą. Ogórki dokładnie myję i układam ciasno w słoikach. Zalewam przestudzoną solanką. Zakręcam i odwracam do góry dnem na 2 godziny. To mały trik, który robi różnicę. I teraz magia. Już po 4 dniach możesz cieszyć się chrupiącymi, aromatycznymi ogórkami kiszonymi. Naturalna fermentacja, wielki smak i zero chemii. Spróbuj. Twoje kubki smakowe Ci podziękują.